Siemano, dzisiaj opowiem Wam o matematyce, o moich doświadczeniach z nią związanych, ale też y, różnych właśnie znajomych, bliskich, y, czyli jak część właśnie moich odcinków. Moje pierwsze doświadczenia z matematyką to na pewno były w jakimś sklepie y, spożywczym oczywiście, czyli jak, nie wiem, miałam z pięć lat, z sześć, no to chodziłam z koleżankami starszymi ode mnie do, do sklepu, który znajdował się naprzeciwko bloku, w którym mieszkałam. No i tam kupowałyśmy sobie gumy kulki, czy jakieś tam, nie wiem, gumy szoki kwaśne, tam, nie wiem, jakieś lody, sopelki, coś takiego. No i to na pewno były takie pierwsze kontakty z matematyką, że trzeba policzyć coś, coś sumować, coś dodać, coś odjąć, wiadomo, czyli jak większość, większość z nas, tak? Kolejne takie doświadczenie z matmą, no to na pewno też jak mój brat się uczył i on zdawał maturę, to ja miałam jakieś tam sześć lat. No i on nie dość, że zdawał matematykę podstawową, to jeszcze zdawał rozszerzoną, gdzie jego rocznik, no to nie miał jej obowiązkowej wtedy, tylko to było dla, dla chętnych, dla tych, co, co to lubili po prostu, czy tam potrzebowali pod jakiś tam kierunek. No i akurat mój brat, no to właśnie on bardzo lubił matmę i do tej pory no to y, po prostu sobie no dorabia jako korepetytor y, i, i w ogóle, nie? Nawet też jak studia robił, no to miał cały rok matmę y, i sobie dobrze radził, no bo no nie, nie korzystał z żadnych korepetycji i tak dalej. Natomiast ja no prawie zawsze mogłam liczyć na jego pomoc, właśnie w jakichś zadaniach domowych, czy też jak ja czegoś nie rozumiałam. Ale szczerze mówiąc, ja do końca gimnazjum to ja nie miałam większych jakichś takich problemów z matematyką. No, nawet też się zdarzało, że na jakieś tam konkursy jeździłam. E, oczywiście tam w podstawówce, bo w gimnazjum to już tak, już taka dobra no nie byłam. W sensie e, na tyle, żeby w jakiś tam e, coś tam osiągać, nie? No to oczywiście wiadomo, to jakieś tam szkolne, międzyszkolne, tam nie jakieś, że nie wiem, ogólnopolskie, jakieś tam, nie wiem, olimpiady, coś takiego, to, to, to nie.
E, no i miałam tam piątki z matmy i w ogóle, e, ale generalnie ona mi wtedy też tak sprawiała nawet frajdę, że nie trzeba było się tyle, yy, znaczy tyle uczyć, no. Yy, po prostu nie musiałam do niej za bardzo nic czytać, tak jak z innych przedmiotów, tylko po prostu mm, albo rozumiałam coś z zajęć, albo no nie rozumiałam, tak to wyglądało. I moją nauczycielką matematyki w podstawówce, tam w cztery sześć, to pamiętam, była taka pani Wiesia. I ona była przekochana. Niestety już nie żyje, zmarła jak byłam w trzeciej gimnazjum. I po prostu ona była super. Nie dość, że ona umiała wytłumaczyć, że ja do tej pory nie mam problemów z jakimiś tam ułamkami, procentami, to po prostu ona miała też cierpliwość do, do mojej klasy, gdzie to były dzieciaki z przeróżnych rodzin i w ogóle. I ona, nie wiem, ona może przez te trzy lata, co uczyła moją klasę, to ona, nie wiem, może z dwa razy krzyknęła na kogoś, że już tak nie miała cierpliwości. Po prostu moim zdaniem brakuje takich osób w szkolnictwie, bo często jak ktoś właśnie zostaje tym nauczycielem, to kurde, mam wrażenie, że się wyżywa na tych uczniach, że po prostu, nie wiem, chce sobie jak, jakoś tam ego podbudować, a ona właśnie taka nie była. I było też tak, pamiętam niefortunnie, że ona y, chyba pół roku tylko była na emeryturze i, i potem zmarła na raka, nie? I to było strasznie przykre, naprawdę, bo, bo to złota kobieta była, nie? I jak ja nie miałam z nią już tam w gimnazjum, to już ta matma mi się tak mniej podobała, bo wiadomo, inny materiał. Yy, chyba co roku miałam inne nauczycielki, z tego co pamiętam, i bywało różnie. Yy, oceny miałam okej, że tam miałam piątki, czwórki w gimnazjum, ale po prostu, mm, no wiadomo, dochodziło więcej rzeczy, jakieś takie trudniejsze, ale po prostu moje zaangażowanie tak lekko spadło z tą matmą. Bo wiadomo, no każdy ma jakiś tam swój system y, nauki, czy kogoś, czy też swój taki osobisty. No i u mnie tak wyszło, że em, to jak tłumaczyły tam te dwie czy trzy inne panie, no to tak nie do końca trafiało.
W sensie do mnie, nie? Bo ja nie wiem, jak tam inni sądzili na ten temat. I generalnie to moja chrzestna jest nauczycielką matematyki, e, ale no mieszka ode mnie sto kilometrów. Więc no nigdy na żadne jakieś takie korki no nie mogłam liczyć, bo e, strasznie tam ciężko dojechać. W sensie był kiedyś pociąg, to już, no zresztą tu chodzi o Więcbork, to nie ma tego pociągu, by musiała jechać do Nakła, ktoś by mnie musiał stamtąd odebrać samochodem, no i to jest po prostu takie problematyczne, nie? Ale dobra, wracając jeszcze tak właśnie do tematu, to moi znajomi mieli tak, że na przykład mieli co roku z kimś innym. Często nauczyciele się mogli powtarzać, albo właśnie co roku totalnie ktoś inny, bo ktoś z innego miasta dojeżdżał. Przeróżnie to było. I tak w skrócie, no to nieraz te zmiany były dobre, ale najczęściej no, nie były za dobre, bo no i też dla nauczyciela nie było komfortowe pewnie, że ma uczyć ciągle jakąś nową klasę, zamiast na przykład, no nie wiem, trzy lata uczyć jedną. No ale też no dla tych uczniów jednak, no bo kurczę, no musisz też się przyzwyczaić, kto czego wymaga, kto jak uczy i to też jest trudne. No moim zdaniem to mam nadzieję, że coś się trochę zmieni po tych wyborach, że no ta edukacja w Polsce się chociaż lekko zmieni, bo też no wiem po mojej cioci, że no nauczyciele no nie zarabiają jakoś super, a żeby być nauczycielem obecnie, no to musisz mieć wykształcenie wyższe, robić różne te kursy tam doszkalające, te pedagogiczne i nie tylko. Często niektórzy uczą dwóch, trzech przedmiotów naraz i to wszystko wymaga poświęcenia czasu, pieniędzy, chęci, no wszystkiego. No i też ci nauczyciele no mają mniejszą motywację też, żeby kogoś uczyć, jeśli dostają mniejsze pieniądze. No ale no niestety. Na razie jest jak jest. I też wielu nauczycieli sobie właśnie dorabia mm, korepetycjami, bo no cóż zrobić, nie? No rachunki jakoś trzeba płacić, jakoś trzeba żyć, tak?
I dużo nauczycieli, y, znajomi mieli y, takich, że no lecieli z materiałem, y, albo właśnie ktoś jakoś sugerował danemu nauczycielowi, że no nie łapie tego, czy, czy może pan, pani powtórzyć, to często spotykali się z jakimś takim oburzeniem, czy nie wiem, wyzywaniem, poniżaniem pod, pod, przy tablicy, pod tablicą. No i właśnie też to tak nie powinno wyglądać, że stoisz przy tablicy, nie jesteś w stanie czegoś rozwiązać, bo no nie wpadniesz na coś, tak? I ktoś cię wyzywa od pacanów, albo na przykład klasa tam gada między sobą i nie możesz się skupić. No to nie wiem, no uważam, że czasami powinni krzyknąć, ale też nie tak, że kurczę na każdej lekcji się stresujesz, bo to też moim zdaniem do niczego nie prowadzi. No i dobra, no i u mnie w liceum to z tą matmą się trochę posypało, że w tej pierwszej liceum to pamiętam jeszcze miałam trójkę, jeszcze ogarniałam, a jak była druga liceum i maturalna, to ja prawie miałam chyba zagrożenie, bo po prostu bardzo dużo było materiału i też dużo takich y, przygotowań pod maturę było, właśnie jakieś te testy maturalne y, i tak dalej. I no czułam ogromną niechęć, że my musimy się tego uczyć. I jeszcze też y, nauczycielka matematyki, która uczyła moją klasę w liceum, dość liczną klasę zresztą, to mm, ona wymyśliła coś takiego, że ona nieraz robiła wejściówki, zanim zaczęła temat. No i co? I ja, i nie tylko ja, no bo przynajmniej połowa pra- klasy, jak nie trzy czwarte, no to dostawaliśmy banie, a my jeszcze nie wiedzieliśmy, z, z czego to będzie. I że mieliśmy się jakoś tam przygotowywać w domu, był już ten Matemaks słynny z YouTube'a, no ale wiadomo, no często się tego nie, nie chwytało. Uczyliśmy się też y, innych rzeczy oczywiście, e, no i też z tych rzeczy, co mieliśmy rozszerzenie, czyli biologię, geografię albo y, drugi wariant y, z, z tych dziesięciu osób, co tam miały historia W O S. No i wiadomo, no też były jakieś sprawdziany i tak dalej, tak? No nie samą matmą żył człowiek.
No i moje jakby szczęście było takie, że no dobra, no miałam z nią całe trzy lata w liceum, okej, fajnie, ale też e, moim zdaniem bardzo słabe podejście, e, że ona powiedziała kiedyś coś takiego i to chyba mojej mamie powiedziała na zebraniu, że no nie każdy musi umieć matematykę. No dobrze, tylko że jeżeli chcesz zdać maturę na jakimś poziomie, nawet na te trzydzieści procent, no to sorry, ale no musisz coś umieć. I jeżeli tej matury no nie zdasz, czy nie napiszesz, no to nie masz możliwości o studiowaniu, o zdobywaniu dalszej wiedzy. No możesz iść do policealnej i tak dalej. I oczywiście nie negu-, nie neguję, bo to tam każdemu się różnie układa życie, ale mieć tę maturę, a nie mieć, no to no ilu osobom popsuła ta matma tę maturę, że one by ją zdały, ale ta matma popsuła jednak, że, że zabrakło tam iluś punktów. I szczerze mówiąc, nie wiem, może, może trochę wstyd, może nie powinnam tego mówić, ale jednak powiem. Sama byłam w takiej sytuacji, że było, że, no, były wyniki matur tam, nie wiem, trzeciego, drugiego lipca dwa tysiące osiemnastego. No i co? Michał zdał maturę, ja nie zdałam. Ja myślałam, że ja się załamię. Yy, ryczałam jak bubr. Yy, normalnie żyć się odechciało. Ja, mi zabrakło dwa punkty. Miałam dwadzieścia sześć procent i byli, razem odbieraliśmy wyniki, nie? Matur. E, no i nasza polonistka tam do Michała tam powiedziała, że no tam gratuluję i spojrzała na mnie i no nie każdemu się udało. I naprawdę ja myślałam, że ja tę babę tam rozsadzę. Ja byłam w takim ryku, że ja tam po prostu na odwal się napisałam to podanie, że ja e, przystępuję do poprawki w sierpniu. I oczywiście tę poprawkę zdałam. E, ale no kurde, Jezus Maria, no ja myślałam, że ja tę babę rozszarpię po prostu. Że przecież no, nie, nie zamierzałam zostać matematyczką, tylko chciałam właśnie iść na germę, czy, czy tak jak wtedy tam myślałam, że no nie wiem, na fizjoterapię, No, na farmację to miałam <laughs> zbyt kiepską maturę i nie miałam też chemii rozszerzonej, ale no na, na fizjoterapię chciałam iść. E, I no tam biologia swoją drogą jak mi poszła, ale no ta matma mi popsuła, że ja potem właśnie wybrałam germę, bo po prostu mm, wiedziałam, że no raczej się dostanę, nie? No ale masakra, no teraz już wiem, jestem na tyle wyedukowana w swojej tam depresji, w moich tam zaburzeniach lękowych i tak dalej, że to już były, no jak nie początki, ale no po prostu miałam ewidentnie wtedy epizod depresyjny, nie? Taki jeden, jeden z pierwszych. No masakra, naprawdę. I mówię o tym z pełną świadomością, bo yy, naprawdę, no dobra, ja wychodziłam z domu, yy, chodziłam do Michała, bo jeszcze tam wtedy nie mieszkaliśmy razem i tak dalej, yy, ale nawet jak byliśmy nad morzem z moim bratem, to mnie nic wtedy nie cieszyło. Yy, ciągle sobie wyrzucałam, że nawet yy, każdy prawie chłopak tam z naszej klasy zdał, zdał tę matmę, a ja nie zdałam. To nawet nie na tej zasadzie, że ja komuś zazdrościłam, że ktoś ma taki wynik, a taki, tylko po prostu ja się czułam najgorzej wtedy na świecie, bo ja nie zdałam tej matmy. I ja wiem, że takich osób jest więcej. No i po prostu chcę się tutaj przyznać, że ja się łączę z wami w bólu, bo wiem, jak to jest po prostu. No na, naprawdę, bo ja nie miałam wtedy siły na nic. No po prostu mm, tak mi to zrujnowało wszystko, że myślałam, że mi się nic nie poukłada w życiu wtedy, nie? E, naprawdę. Mm, no po prostu tam wizja tego, że ja nie idę na studia, nawet nie próbuję nic, no dla mnie to było przerażające po prostu. I wiem, nie chcę też tutaj żadnych oskarżeń, że o Jezus, no ludzie mają większe problemy. No dobrze, mają, ja wiem o tym, tylko że każdy ma swoje i to był po prostu mm, dla mnie duży problem na tamten czas i tyle. Ja miałam wtedy nawet taki, mm, taki czas, że y, no po prostu ja y, zaczęłam uważać, że ja na nic nie zasługuję dobrego, nie? I to jest y, często typowe w depresji, y, że no nie wiem, y, Bo mm, ja w lipcu mam urodziny i ktoś mi tam dawał jakiś prezent i ja na przykład, dobra, przyjęłam go, ale on mnie nie cieszył. Mnie, mnie to, mnie to wtedy no, no nie cieszyło za bardzo. E, I jeszcze było też tak, że Michał na siedem tygodni jechał właśnie do Niemiec i pracował tam, gdzie obecnie pracuje. I ja wtedy to strasznie zniosłam, no bo byłam młodsza, wiadomo. My też byliśmy młodym związkiem, bo my byliśmy z rok razem, a nie sześć tak jak teraz. I po prostu mm, no robiliśmy tak, że no ja się uczyłam tej matmy właśnie tam z Matemaxem i innymi y, na YouTubie, y, co tam nagrywają filmiki, y, i oglądałam i sobie rozwiązywałam po swojemu. E, no a on pracował i wrócił. E, okazało się, że zdałam tę matmę. No i wszyscy byliśmy szczęśliwi, tak? Ale no naprawdę to kosztowało wiele nerwów. No, no to było straszne po prostu. I też bardzo mi pomogła moja przyjaciółka Ania. Ja jestem do, do tej pory jej wdzięczna za to, że ona mi trochę pomogła z tą matmą, że no po prostu ona mi tłumaczyła właśnie jakieś takie rzeczy, tam ciągi, jakieś takie rzeczy, nie wiem, tam rachunek prawdopodobieństwa, coś takiego. Coś tam, co, co mi nie szło i czego mój brat tam nie lubił za bardzo, nie? No i bo my byłyśmy w jednej klasie i jej ta matura to super poszła, że ona chyba miała z osiemdziesiąt procent z podstawy, coś takiego, że tam miała dosyć dobry ten wynik, nie? Także tak było. Aha, i my jeszcze też z Michem mm, to chodziliśmy do jego cioci na, na korki. E, no i ten, i ona nam tłumaczyła, bo ciocia, ciocia Kamila miała też właśnie mm, matmę na studiach. E, dosyć młoda osoba po trzydziestce, tak? I po prostu e, nam pomogła. I, I też jestem jej właśnie za to bardzo wdzięczna, nie? Bo wielu rzeczy człowiek nie jest w stanie tak ogarnąć, nie? No i ona teraz y, jest księgową, nie? Bo też była przekonana większość życia, że ona jest humanistką, a jak z nami się zaczęła uczyć tej matmy, sobie tam powtórzyła co nieco, to stwierdziła, że w sumie czemu nie, że ona to jednak pojmuje. A w liceum, no, było jak było, nie?
Jeszcze bym też tutaj poruszyła taki wątek, bo miałam to z jedną byłą przyjaciółką, która studiowała kierunek tam związany z no, tam finansami, jakimiś tam ekonomiami i tak dalej. No generalnie no miała trochę tej matmy na studiach, że u niej w rodzinie jest takie podejście, że jak nie studiujesz nic takiego, nie wiem, ścisłego, to jesteś nikim, bo jej mama studiowała chemię, nie wiem, chemię czy tam biologię, no w każdym razie, że ona w tej, w elektrowni ciepłowniczej pracowała jako specjalistka, no, że nawet tam syna wysłała do, do technikum, co, co też tam dużo tej matmy miał i w ogóle, że jakiś tam matwis i po prostu jakby czemu wszyscy mają się uczyć tej matmy, nie? Przecież jest tyle różnych ciekawych dziedzin nauki, że no sorry, no ale to też y, nie jest tak, że ktoś nie umie tej matmy, to nagle jest debilem, tak? Bo jest dobry z czegoś innego i co? I strasznie mnie to dyskredytowało, że też między innymi dlatego ja zerwałam z nią wiadomo, wiadomość, znajomość, bo dostawałam masę wiadomości, że ona ma gorzej, bo ona się uczy matmy, a ja mam tylko język obcy. No i naprawdę, no ile można, nie? Już tam nie mówiąc o tym, że ciągle cisnę kity na każdym kroku, co to nie ona, z jakimi chłopakami i tam i tak dalej, nie? No, o, o odcinku o mitomanii to tam poruszyłam tę kwestię. No i tak moim skromnym zdaniem to powinno być tak po prostu, że um, no nie powinno też się tak gnoić tych ludzi wszystkich w szkole, nie? Że jak ktoś się nie uczy tej matmy, nie wiem, nie, nie łapie, to, to nie jest od razu debil, tak? Tylko po prostu no mu to nie idzie, go to nie interesuje, go interesują inne rzeczy i po prostu musi jakoś tę szkołę przejść i tyle. I moim zdaniem to też powinno być tak, że się uczymy w taki sposób, że wszyscy powinni mieć te przynajmniej te trzydzieści procent. I właśnie, czy nawet jak nauczyciel nie jest w stanie y, nauczać, no to niech puści tego Matemaksa czy kogoś, tak? I tyle, no bo to też jest jak, jakaś tam forma nauki, nie? Y, bo dużo nauczycieli czy prowadzących też na studiach to zgrywają kozaków, co to nie oni, te rozumy pozjadane, że bo oni umieją to i tamto i w ogóle wykształcenie tam i tam. No dobra, no ale jak nie umiesz przekazać, to też troszkę słabo, nie? Że wymagasz, a tłumaczysz jak tłumaczysz. A i jeszcze na koniec wam powiem, że moim ulubionym działem z matmy to była algebra. I właśnie dzięki tej algebrze miałam trójkę z matmy w liceum pierwszej, bo coś tam napisałam na, na czwórkę i to mi szło, to było fajne, ale jak tam jakieś takie rzeczy, tam trygonometria, coś tam, to po prostu no nauczcie się tabelki tam y, y, tangens trzydzieści stopni, tyle, tyle. No już dawno tego nie pamiętam i nie mówiąc już o tym, że jak siadasz na maturze, to masz to w tablicach, ale dobra. E, no i to też trochę uważam, że mm, takie, no nie wiem, no nie, niesprawiedliwe, nieodpowiednie, że ona nam kazała się uczyć takich rzeczy różnych na pamięć, a siadasz na maturze i masz to podane, bo masz te tablice matematyczne, otwierasz sobie, nie pamiętasz jakiegoś tam wzoru, to to tam jest. Albo po prostu, żeby się uczyć takich wzorów, co ich tam nie ma, a to się może przydać. Ale nie, no po prostu, no mówię, to było takie głupie jej podejście moim zdaniem i mówię, w wielu osobach drzemie potencjał, ale zdecydowanie właśnie w tej szkole średniej zwłaszcza on jest po prostu gaszony, tłamszony, nie? O, i jeszcze wam dodam w sumie, że o, wychodząc z tej matury, to wszyscy, Jezu, ale proste, o Boże, trzydzieści procent to minimum i w ogóle, nie? I co? I te, co tak krzyczały, to ja je potem na poprawce widziałam. I taki jest morał z tego, że o, tak gadasz, gadasz, liczysz sobie niby te punkty, jak tam y, dają do jakiejś, y, jakiegoś artykułu te odpowiedzi, a potem y, w lipcu, y, czy kiedy tam wyniki są, to i tak się okazuje co innego. I ja czegoś takiego to też nie lubię, że wychodzisz i o Jezu, ale łatwe, ja to zdam, to z palcem w dupie, tam ten, no mhm, ta, na pewno, no. To jak tak często krzyczysz, to często właśnie nie zdajesz i co? Ja tam nie krzyczałam, mówiłam, a no trochę podchwytliwe, no i co? I też, żeby była jasność, to też nie o to chodzi, że o super, każdy to według mnie to powinien być super wyedukowany, wykształcony i tak dalej. Nie, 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 nie o to chodzi. Mój tata był spawaczem, nie ma matury. Wielokrotnie z nim oglądałam jeden z dziesięciu, to jest w stanie połowę pytań, na połowę pytań odpowiedzieć, a jak nie na połowę, no to znaczną część. A często są tam ludzie, co po pięć kierunków, a kurczę, dwa pierwsze pytania i, i nie ma ich, nie? Różnie w życiu bywa, tak? Zawsze mnie rodzice uczyli, żeby po prostu jak się czegoś uczymy, to żeby to było w głowie. Jak się da i tyle. I też taką mieć mądrość życiową i, i tyle. I tak jak powiedziałam, każdy ma różny start w życiu, każdemu się inaczej układa i tak dalej, ale mówię, wielu z nas drzemie potencjał, a jest on po prostu gaszony, skopany, bo dany nauczyciel nie miał humoru. I tak se wymyślił i tak jest, i a, będę ich gnoić i, i tak jest. No niestety. Trzymajcie się i do następnego.